A, a, a twoja stara. Ała, o Jezus Maria, gdzie ja jestem? Zniszczyłem pół świata, ale nadal nie wiem, gdzie jestem. Znalazłem budowlę. Teraz mogę zrobić mój dom. Bloku. Bloku, bloku. Bloku, bloku. Bloku, bloku. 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 Bloku, bloku, bloku. Ach, wreszcie zrobiłem mój własny dom. Nawet nie potrzebowałem pomocników. O nie, moja rękawica znowu się zacięła. I znowu muszę budować to gówno. Dobra, udało mi się zbudować. Dobrze, że miałam tyle łupów i nie muszę zbierać godzinami przedmiotów. No to idziemy spać. Chrapu, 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 chrapy, chrap. Ech, wreszcie. Dobra, pójdę do rzeki, może coś tam znajdę. Ech, wreszcie. O nie. To jest.